Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Jesus forgave us of all sin, past, present, and even future sin.
Jezus przebaczył nam cały grzech, przeszły, teraźniejszy, a nawet przyszły grzech.
The first time I realized that Jesus took the absolute penalty, punishment, all of it for my sins, that was freedom for me.
Kiedy pierwszy raz zrozumiałam, że Jezus wziął na siebie całkowitą karę za moje grzechy, to była dla mnie wolność.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Thursday's broadcast of Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on a subject that I've entitled Self-Centeredness, the Source of All Grief.
Kontynuuję dzisiaj nauczanie na temat, który zatytułowałem Egocentryzm, źródło wszelkiego smutku.
I've got this free little booklet that we're making available to you today.
Mam tutaj darmową broszurę, którą Ci dzisiaj udostępniamy.
I also have this book in Spanish, and I tell you, this is just a powerful teaching.
Mam również ją po polsku i mówię Ci, to jest potężne nauczanie.
I've shared a lot of really good things.
Podzieliłem się wieloma naprawdę dobrymi rzeczami.
If you've missed any of these, please go back to our website, A W M I dot net, and you can see this entire week's worth of broadcast, or you can get this free teaching uh, by getting the book.
Jeśli coś Cię ominęło, proszę wejdź na naszą stronę a w m polska kropka com, gdzie możesz obejrzeć cały ten tydzień lub zdobądź to darmowe nauczanie, zamawiając broszurę.
And I promise you it would change your life. I've been using as kind of the foundation scripture.
Obiecuję Ci, to zmieni Twoje życie. Użyłem podstawowego fragmentu Pisma.
One of the things that the Lord really used to open uh, up my understanding to this is Proverbs chapter thirteen, verse ten, where it says, "Only by pride cometh contention."
Jedną z rzeczy, których Pan użył, żebym naprawdę, otw- naprawdę otworzyć moje zrozumienie, była Księga Przysłów trzynaście dziesięć, która mówi: spór powstaje tylko dzięki pysze.
Only. That's the only reason.
Tylko. To jedyny powód, a jednak większość z nas myśli, nie, tu chodzi o to, co zrobiła mi ta osoba.
And yet most of us think that, no, it's what this person did to me. No, it's not what people do to you that make you angry, because Jesus had people treat him worse than any of us have ever been treated, and he was able to still say, Father, forgive them, for they know not what they do.
Nie, to nie to, co robią ci ludzie sprawia, że się złościsz, ponieważ Jezus był traktowany przez ludzi gorzej niż ktokolwiek z nas, a nadal był w stanie powiedzieć: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
It's not what's going on around you that makes you angry.
To nie to, co dzieje się dookoła ciebie sprawia, że się złościsz, ale to, co jest w tobie sprawia, że się złościsz.
It's what's inside of you that makes you angry. And specifically, there's probably multiple things, but the root of all of it is your self-centeredness.
A konkretnie prawdopodobnie jest wiele takich rzeczy, ale korzeniem tego wszystkiego jest twój egocentryzm.
The fact that you are so alive to yourself, that you are so focused on yourself, that you are so promoting of yourself is what makes you so sensitive to what other people think.
Fakt, że tak bardzo żyjesz dla samego siebie, że jesteś tak bardzo skupiony na sobie, że tak bardzo promujesz samego siebie, to sprawia, że jesteś tak wrażliwy na to, co myślą inni ludzie.
When you get to a place to where you, it's not all about you, that you've actually fallen in love with God and other people more than you love yourself, you'll find out that it just, it's like it takes the dagger out of your heart.
Kiedy dojdziesz do miejsca, w którym nie chodzi o ciebie, w którym naprawdę zakochasz się w Bogu i w innych ludziach bardziej niż kochasz samego siebie, odkryjesz, że to wyjmie ten sztylet z twojego serca, to zabierze ten gniew, zabierze z twojego serca tę skłonność do samolubstwa, kiedy pokochasz Boga i innych ludzi bardziej niż kochasz samego siebie.
It takes this anger. It takes this streak of, of selfishness out of your heart when you fall in love with God and other people more than you love yourself.
I przykro to mówić, ale niewielu chrześcijan doszło do tego miejsca.
And sad to say, there's not a lot of Christians that have come to that. You know, there was an instance in uh, Pritchett, Colorado, and I pastored a little church there.
Miało miejsce pewne wydarzenie w Pritchett w Colorado. Byłem tam pastorem małego kościoła i widzieliśmy człowieka wzbudzonego z martwych.
We had seen a man raised from the dead, and it was just a town of a hundred forty-four people.
Było to małe miasto, stu czterdziestu czterech mieszkańców.
There was ten people in the church before I got there.
W kościele było dziesięć osób, zanim tam przyjechałem.
I held a meeting and saw a man raised from the dead, and as a result, uh, we started having a hundred come to church.
Zorganizowałem spotkanie, zobaczyliśmy człowieka wzbudzonego z martwych i w rezultacie do kościoła zaczęło przychodzić sto osób.
They weren't all from Pritchett. They came from the surrounding area, but I mean, it was amazing and great things were happening.
Nie wszyscy przychodzili z Pritchett, przyjeżdżali z okolic, ale to było niesamowite i działy się wspaniałe rzeczy.
But um, I was teaching things that were not in agreement with what these ten people in that church had, had uh, Been taught, and some of them even got
Ale uczyłem rzeczy, które nie zgadzały się z tym, czego to dziesięć osób w kościele zostało nauczonych.
Niektórzy ludzie się wściekli, ponieważ do kościoła przychodziły osoby spoza Pritchett, a oni chcieli, żeby to była tylko grupa z Pritchett.
mad because there was people outside of Pritchett that were coming to church, and they wanted it to be just a Pritchett group. They got mad because I didn't sing out of the hymnals, that I sang what they called nursery hymns.
Złościli się, ponieważ nie śpiewałem hymnów. To, co śpiewałem, nazywali rymowankami dla dzieci.
And so anyway, I just started having people come against me.
Tak więc ludzie zaczęli mi się sprzeciwiać i pewien człowiek, który był moim przyjacielem,
And there was this one guy, he was a friend of mine. And I don't know all the reasons why, but anyway, he got upset with me, and he blasted me.
nie znam wszystkich powodów, ale zezłościł się na mnie i ostro mnie skrytykował, oskarżył mnie o kradzież kościelnych pieniędzy, oskarżył mnie o najróżniejsze rzeczy i zwyczajnie mnie zaatakował.
He accused me of stealing money from the church. He accused me of all kinds of things. And he just let me have it. Now, in the natural, when something like that happened, I would have taken offense.
Patrząc po ludzku, kiedy coś takiego się wydarzyło, obraziłbym się, byłbym zły i zgorzkniały.
I would have been angry and bitter. But you know what? I knew, first of all, that the things he was saying weren't true.
Ale wiesz co? Po pierwsze, wiedziałem, że to, co mówi, nie było prawdą i nie obchodziło mnie to, nie musiałem się usprawiedliwiać.
And I didn't care. I didn't have to justify myself. And somebody might say, well, what, how's this gonna affect other people in the church?
Ktoś może pomyśleć, ale jak to wpłynie na innych ludzi w kościele? Wiesz co?
You know what?
To naprawdę nie moja sprawa.
That's really not my business. If I'm worried about what everybody thinks about me, like right now, I've got thousands of blogs that have been written about what a terrible person I am.
Gdybym miał się przejmować tym, co wszyscy o mnie myślą. W tej chwili istnieją tysiące blogów, na których jest napisane, jakim jestem okropnym człowiekiem.
And I've literally had my staff come to me and say, you got to do something.
Mój personel przychodził do mnie i mówił, musisz coś zrobić.
There are things that we can do to, I don't know, somehow or another you divert people away from these things.
Możemy podjąć pewne kroki, żeby w jakiś sposób odwrócić od tego ludzi.
I, I don't know. But anyway, they came to me and told me that they wanted to, uh, you know, do something to stop all of these negative things that were written.
Nie wiem, ale tak czy inaczej przyszli do mnie i powiedzieli, że chcą coś zrobić, żeby zatrzymać te wszystkie negatywne rzeczy, które zostały napisane.
And I told them, I said, forget it.
Powiedziałem im, zapomnijcie o tym, odpuśćcie.
I said, let it go. They said, but people are getting the wrong impression.
Ale ludzie odbierają złe wrażenie.
I said, forget it.
Powiedziałem, zapomnijcie o tym.
And then a couple of months later, they came to me and they gave me about five of these websites or, or things that had been said about me.
Kilka miesięcy później przyszli do mnie i dali mi pięć stron, czy też rzeczy, które zostały o mnie powiedziane i powiedzieli, musimy to zmienić.
And they said, we need to change it. And I said, look, I told you months ago not to spend any time doing this.
Odpowiedziałem, miesiące temu powiedziałem wam, żebyście nie poświęcali na to czasu.
I said, I am not here to promote myself.
Nie jestem tutaj, żeby promować samego siebie.
If I get off the track and arguing with the grandstands and trying to justify myself, I might win the argument, but I'm gonna lose the race.
Jeśli zejdę z toru i będę dyskutował z ludźmi na trybunach, starając się usprawiedliwić, mogę wygrać dyskusję, ale przegram wyścig.
I said, I do not want any of our resources going to defending me and defending my honor.
Powiedziałem, nie chcę, żeby jakiekolwiek nasze środki szły na obronę mnie i mojego honoru.
I said, I'm gonna sit here and preach the gospel, and God can bear witness with people's hearts, or I don't care.
Będę głosił Ewangelię, a Bóg może poświadczać w sercach ludzi.
It just doesn't matter to me.
Nie obchodzi mnie, nie ma to dla mnie znaczenia.
And there's a lot of people watching this program think, well, that's a terrible, that's a stupid thing to do.
Wielu ludzi oglądających ten program myśli, to głupie, żeby tak robić, ale ja wierzę, że jest to właściwa rzecz do zrobienia.
But I believe it's the correct thing to do. Jesus didn't defend himself. You know, today, most ministers would fall all over themselves, apologizing and trying to keep people from misunderstanding them.
Jezus się nie bronił. Dzisiaj większość usługujących przeszłoby samych siebie, przepraszałoby, żeby powstrzymać ludzi przed niezrozumieniem ich, ale Jezus, ludzie mówili, zrób coś, pokaż nam swoją nadnaturalną moc, Ewangelia Jana, rozdział szósty.
But Jesus, he just spoke. They said, you know, do something. Show us your supernatural power. John chapter six. And he and they said, Moses gave them manna.
Mówili, Mojżesz dał nam mannę, czy ty możesz zesłać mannę?
Can you provide manna? And he says, I am manna.
A on odpowiedział, ja jestem manną, ja jestem chlebem z nieba, to mnie musicie jeść.
I am the bread that came down from heaven. You need to eat me. And they said, eat you?
Odpowiedzieli, zjeść ciebie?
Are you talking about cannibalism?
Mówisz o kanibalizmie?
And of course, most people today would have just, I mean, they would have uh, done whatever it took to explain, oh no, I'm not cannibalism.
Większość ludzi dzisiaj zrobiłaby wszystko, żeby wyjaśnić. O nie, nie mówię o kanibalizmie, proszę nie zrozumcie mnie źle, proszę zrozumcie, co mówię.
Please don't misunderstand.
Tak zachowałaby się większość dzisiejszych usługujących, poświęciliby ogromną ilość czasu, żeby upewnić się, że nikt ich źle nie zrozumiał.
Please understand what I'm saying. That's the way most ministers would be today. They would just spend huge amounts of time trying to make sure that nobody misunderstood them. Jesus went on to say, instead of explaining himself, instead of trying to, you know, to uh, steer them away from misunderstanding, he just made it worse.
Jezus mówił dalej, zamiast się tłumaczyć, zamiast starać się odwieść ich od niezrozumienia, pogorszył sytuację. Powiedział, mówię wam, jeśli nie jecie mojego ciała i pijecie mojej krwi, nie macie w sobie życia.
He says, I'm telling you, unless you eat my flesh and drink my blood, you don't have any life in you. And there was five thousand people that were there.
Było tam pięć tysięcy ludzi i tak się nim zgorszyli, że wszyscy odeszli.
And they got so offended at him that they all left. Most people would look at that as failure.
Większość ludzi popatrzyłaby na to jak na porażkę.
I look at that as one of Jesus' greatest moments, because it revealed that he was not out to please people.
Ja patrzę na to jak na jeden z najlepszych momentów Jezusa, ponieważ to pokazuje, że Jezus nie starał się zadowalać ludzi.
He was not trying to just draw all of these people to himself and wanted everybody to love him.
Nie starał się przyciągnąć wszystkich tych ludzi do siebie i nie chciał, żeby wszyscy go kochali.
He was telling the truth. And it says in that context, I'm not turning over and reading any of the verses, but if you look in John chapter six, it says he knew that these people weren't seeking him out of true love.
On mówił prawdę i w kontekście, nie będę czytał teraz tych wersetów, ale jeśli sprawdzisz Ewangelię u Jana, rozdział szósty, czytamy tam, że on wiedział, że ci ludzie nie szukali go z powodu prawdziwej miłości.
They sought him because he had turned, he had multiplied the loaves and the fishes and fed five thousand men, not including all the women and children.
Szukali go, ponieważ pomnożył chleb i ryby i nakarmił pięć tysięcy mężczyzn, nie wliczając w to kobiet i dzieci.
They were seeking him and wanting to make him a king because he filled their belly.
Oni go szukali i chcieli obwołać go królem, ponieważ napełnił im brzuchy.
It was all selfishness. You know what that is?
To było tylko samolubstwo.
That's pride.
Wiesz, co to jest?
And he knew that people who only served him when it was to their advantage, but there was no real commitment to him, he knew that they weren't the followers that he wanted.
To pycha. On wiedział, że ludzie, którzy służyli mu tylko, kiedy było im to na korzyść, ale nie byli mu prawdziwie oddani. On wiedział, że oni nie byli naśladowcami, których chciał.
And so he didn't try and explain himself.
Tak więc nie starał się tłumaczyć.
They left thinking he was talking about cannibalism.
Odeszli, myśląc, że mówił o kanibalizmie i pozwolił im pójść.
And he didn't. He just let them go. And instead of turning to the disciples, he still had his twelve disciples there, and instead of turning and saying, I need a hug.
A zamiast odwrócić się do uczniów, nadal miał przy sobie dwunastu uczniów i zamiast odwrócić się do nich i powiedzieć, potrzebuję przytulenia, czy ktoś może sprawić, że poczuję się zaakceptowany?
Could somebody please make me feel accepted? No, he turned around to those guys and he says, you leave also?
Nie. Odwrócił się do nich i powiedział, czy i wy chcecie odejść?
It's like saying, there's the door.
To jak powiedzenie, tam są drzwi, jeśli nie możecie tego znieść, też możecie odejść.
If you don't want to, if you can't handle this, you leave too. He wasn't dependent on people.
On nie był zależny od ludzi, nie był zgorszony, kiedy ludzie go źle zrozumieli.
He wasn't offended when people misunderstood him. He didn't go out of his way to try and gain everybody's favor.
Nie wychodził z siebie, żeby zdobyć przychylność wszystkich.
He only cared about what his Father said about him.
On troszczył się tylko o to, co powiedział o nim jego ojciec.
His relationship with God literally set him free from worrying about what other people had to think.
Jego relacja z Bogiem dosłownie uwolniła go od martwienia się o to, co pomyślą inni.
So back to this story where this person in Pritchett, Colorado was saying terrible things and had an argument with me and said things that nobody should say to a person.
Wracając do historii, w której ten człowiek z Pritchett w Colorado mówił okropne rzeczy i kłócił się ze mną i powiedział rzeczy, których nikt nikomu nie powinien mówić, w następnym tygodniu przejeżdżałem obok interesu tego człowieka i moim zwyczajem było zatrzymać się i porozmawiać z nim, więc podjechałem i zapytałem Jamie, czy chce wejść ze mną, a ona powiedziała nie, zostanę w samochodzie.
Did you know the next week I was driving by this person's business, and it was my habit to stop in and talk to him and say something. And so I just pulled over, and I asked Jamie if she wanted to go in with me, and she said, no, I'm staying in the car. Well, I went in, and I only talked to this guy for just a few minutes because he was uh, cool towards me.
Wszedłem i rozmawiałem z nim tylko przez kilka minut, ponieważ był wobec mnie oziębły.
He didn't want me to be around.
Nie chciał mnie u siebie i nie był tak samo przyjacielski jak wcześniej.
He wasn't friendly the way that he normally was.
Wróciłem do samochodu, wsiadłem i powiedziałem Jamie, coś jest z nim nie tak.
And I came back out to the car, and I sat down, and I told Jamie, I said, something's wrong with him. I said, he wasn't friendly to me the way he was, he normally is.
Nie był dla mnie przyjacielski, tak jak zwykle.
And she just looked at me, and she says, are you kidding?
A ona spojrzała na mnie i zapytała, żartujesz sobie?
And I said, no, I'm, I'm promising you something's wrong.
Nie, mówię ci, że coś jest nie tak.
And she had to remind me that he had tried to take the church away from me, that he had accused me of stealing money and sexual immorality.
Musiała mi przypomnieć, że on próbował odebrać mi kościół, że oskarżył mnie o kradzież pieniędzy, o seksualną niemoralność.
She had to remind me of the terrible things he had said, because you know what?
Musiała przypomnieć mi te okropne rzeczy, które powiedział, bo wiesz co?
I forgot it. I had literally forgotten that he had said those things.
Zapomniałem o tym. Dosłownie zapomniałem, że powiedział te rzeczy.
And I know some of Of you watching this program think, well, you are weird.
Wiem, że niektórzy z was oglądających ten program myślicie, dziwny jesteś.
I think you're weird for sitting there and harboring hurt and resentment.
Ja uważam, że ty jesteś dziwny, żywiąc zranienia i urazy.
I knew that the things he was saying weren't true.
Wiem, że to, co powiedział, nie było prawdą.
I hadn't done them. Why should I sit there and worry about it?
Ja tego nie zrobiłem.
And I just went to the Lord, and I cast my care about it over on the Lord.
Dlaczego miałbym się tym martwić? Poszedłem do Pana i zrzuciłem swoje troski na Pana.
You can get to a place to where honestly, you don't care.
Możesz dojść do miejsca, w którym szczerze cię to nie obchodzi, w którym nie musisz mieć aprobaty ludzi, w którym nie jesteś zależny od nich, gdzie wszystko nie kręci się wokół ciebie, ale gdzie chodzi tylko o Jezusa.
You don't have to have people's approval. You aren't codependent. It's not all about you. It's all about Jesus. And if somebody else can present Jesus better than I can, then I don't have any problem giving my platform to them and letting them speak.
A jeśli ktoś inny może reprezentować Jezusa lepiej niż ja, to nie mam żadnego problemu z oddaniem mu swojej sceny i pozwoleniem mu mówić.
I don't have a problem promoting other people because it's not all about me.
Nie mam problemu z promowaniem innych ludzi, ponieważ tu nie chodzi o mnie.
And because of it, I've had people that disagree, and there's people that reject me, but it's, it doesn't change me because I'm not saying that I never have a selfish thought, but I am saying I have dealt with this.
I z tego powodu byli ludzie, którzy się ze mną nie zgadzali, którzy mnie odrzucili, ale to mnie nie zmieniło, ponieważ nie twierdzę, że nigdy nie miałem samolubnych myśli, ale mówię, że sobie z tym poradziłem.
It's not like I've arrived, but I've left, and I've started dealing with this, and I've actually gotten to a place to where people can insult me and do things, and I don't even remember.
Nie dotarłem do mety, ale wyruszyłem w drogę i zacząłem się z tym rozprawiać i właśnie dotarłem do miejsca, w którym ludzie mogą mnie obrażać i robić różne rzeczy, a ja nawet tego nie pamiętam, ponieważ jeśli nie jesteś samolubny, jeśli nie promujesz samego siebie, jeśli nie chodzi o ciebie, to zmienia sposób, w jaki wszystko działa.
Because I just, if you aren't selfish, if you aren't promoting yourself, if it's not all about you, it just changes the way everything works. It really does. It totally changes everything.
Naprawdę, to zupełnie wszystko zmienia.
You know, your emotions follow your thoughts.
Twoje emocje podążają za twoimi myślami.
And if you are just thinking about yourself and you're, you're protective and you're, you're fearful and you're worried that somebody's gonna say or do something about me, if you don't find your identity in the Lord and your, your personal, uh, satisfaction and contentment is in what God thinks about you, if you are codependent upon people and having them approve of you, you are gonna be one messed up man, because I guarantee you, Satan's always gonna have somebody come along and push your buttons and say something that offends you.
Jeśli myślisz tylko o sobie, jeśli się ubezpieczasz, jeśli jesteś bojaźliwy i martwisz się, że ktoś coś powie lub ci zrobi, jeśli nie znajdujesz swojej tożsamości w Panu, jeśli twoja osobista satysfakcja i zadowolenie nie są w tym, co Bóg o tobie myśli, jeśli jesteś uzależniony od ludzi i ich aprobaty, to będziesz popaprany, ponieważ zapewniam cię, szatan zawsze pośle kogoś, kto cię sprowokuje i powie coś, co cię obrazi.
You need to get to a place
Musisz dojść do miejsca,
to where you just, it's not about you.
w którym nie chodzi o ciebie.
You know, if, here's an example.
Podam przykład.
I, I was watching a, movie, uh, a television program one time, and it was teaching against, uh, capital punishment.
Oglądałem kiedyś program, który uczył przeciwko karze śmierci.
The program was trying to get you to do away with capital punishment.
Program starał się sprawić, żebyś chciał pozbyć się kary śmierci.
I, I believe that capital punishment is prescribed in the Scripture.
Osobiście uważam, że kara śmierci jest zalecana w piśmie.
I'm not excited about it.
Nie jestem tym podekscytowany.
I think it's terrible that you'd ever have to put a person to death.
Uważam, że to straszne, jeśli musisz skazać kogoś na śmierć, ale w Księdze Rodzaju, rozdział dziewiąty i w wielu innych miejscach uważam, że jest ona zalecana i uważam, że jest to czynnik powstrzymujący i uważam, że jest na nią miejsce, więc wierzę w karę śmierci.
But in Genesis chapter nine and many other places, I believe it is prescribed, and I believe it's a deterrent, and I believe that there's a place for it. So I believe in capital punishment. But I was watching this program that was trying to talk you out of it, and what they did was take a person who was in prison for rape and murder, and they showed him sitting in this cell, and they went from black, they went from color to black and white to make it more drab.
I oglądam ten program, który próbował cię do niej zniechęcić, w którym pokazano człowieka skazanego na więzienie za gwałt i morderstwo. Pokazano go siedzącego w celi. Zrobili przejście z koloru do bieli i czerni, żeby było jeszcze bardziej ponuro.
They showed this man sitting there with it, you know, his head rested on his hands like this and just looking depressed.
Pokazali go siedzącego z głową opartą na rękach. Wyglądał na przygnębionego.
And they were playing this sad music, and they showed you his cell and thinking that this is what this guy's life was like.
Puścili smutną muzykę i pokazali jego celę, że tak wygląda życie tego człowieka.
And then they went down the, uh, the hallway and showed you where the electric chair was and where this guy was gonna be electrocuted and put to death in just a few days.
Potem przeszli przez korytarz i pokazali, gdzie stało krzesło elektryczne, gdzie zostanie wykonany wyrok i gdzie ten człowiek zostanie stracony za kilka dni.
And then they went back and showed you his baby pictures.
A potem pokazali jego zdjęcia z dzieciństwa, pokazali jego zdjęcia jako niemowlaka, pokazali jego zdjęcia jako małego chłopca przebranego za kowboja jeżdżącego na koniu z patyka, pokazali te niewinne zdjęcia.
And they had pictures of him as a little baby. They had pictures of him as a little kid, you know, wearing a cowboy outfit and riding a stick horse and things like this. And they showed these innocent pictures.
A potem pokazali, że kiedy dorastał, był wykorzystywany i że przydarzyły mu się okropne rzeczy, pokazali jego tragiczne życie, a potem pokazali go siedzącego w celi.
And then they showed him as he grew up being abused and terrible things happened to him and his tragic life. And then they showed you him sitting in the prison cell. And even though I believe in capital punishment, when you saw things from his side and you saw his baby pictures and you saw these innocent things, and then you, you fast forward to see where we are gonna put this person to death, you think there's got to be a different way.
I chociaż wierzę w karę śmierci, kiedy zobaczyłem historię z jego punktu widzenia, kiedy zobaczyłeś jego zdjęcia jako niemowlaka, kiedy zobaczyłeś te niewinne rzeczy, a potem pokazali ci, że zostanie skazany na śmierć, myślisz, musi być inny sposób, musi być coś lepszego.
There's got to be something better. And even though I'm, I'm not excited about capital punishment, I do believe it is a term, and I believe it is a godly thing to do.
I choć nie ekscytuje mnie kara śmierci, wierzę, że jest to rozwiązanie i wierzę, że jest to pobożna rzecz.
Even though I felt that way, I felt myself thinking, you know, sympathy and pity for this guy and thinking, surely there's bound to be some better way to deal with this.
I chociaż myślę w ten sposób, poczułem współczucie i żal wobec tego faceta. Myślałem, z całą pewnością musi być jakiś lepszy sposób na rozwiązanie tej kwestii.
And as I was looking at that and trying to process it, the Lord spoke to me and He says, what would happen if you took the little girl's pictures that he raped and then he murdered?
I kiedy to oglądałem i starałem się to przetworzyć, przemówił do mnie Pan i powiedział, co by się stało, gdybyś zobaczył zdjęcia małej dziewczyny, którą zgwałcił i zamordował?
And what if you took her baby pictures and showed them to this same group?
Co gdybyś wziął jej zdjęcia z dzieciństwa i pokazał je tej samej grupie ludzi, a potem pokazałbyś ją, jak dorasta, jak bawi się swoimi lalkami lub ze swoimi przyjaciółmi?
And then you showed her growing up and playing with her dolls or with her friends and stuff. And here's this innocent little child, and some pervert comes into her life, and for sexual gratification, he rapes this innocent little girl.
Masz tutaj niewinne dziecko i jakiś zboczeniec włazi do jej życia i dla seksualnego zaspokojenia gwałci tę niewinną dziewczynkę, a potem nawet nie stać go na bycie mężczyzną i przyznanie się do tego, co zrobił, więc zabija ją, starając się to zatuszować.
And then he's not even man enough to face what he's done. He kills her trying to cover it up. If you showed the exact same situation, but from the girl's perspective instead of the man's perspective and stuff, the same people who are feeling sympathy towards him right now would feel, they'd turn into a vigilante committee, and they'd want to go string that guy up from the nearest tree.
Gdybyś pokazał dokładnie tę samą sytuację, ale z perspektywy tej dziewczyny, a nie z perspektywy tego mężczyzny, ci sami ludzie, którzy w tej chwili mu współczują, zamieniliby się w samozwańczych stróżów prawa i chcieliby go powiesić na najbliższym drzewie. Pan użył tego, żeby pokazać mi, że wszystko zależy od perspektywy, z jakiej patrzysz.
And the Lord used that to show me. See, it shows, it just depends on what perspective you're looking at things from. If you are always looking at things from a selfish perspective and always thinking about yourself, it just guarantees that you are gonna have a violent, angry response anytime self gets treated wrong.
Jeśli zawsze patrzysz z samolubnej perspektywy i zawsze myślisz o sobie, masz zagwarantowane, że będziesz reagował w gwałtowny i agresywny sposób za każdym razem, kiedy twoje ja będzie źle traktowane.
And we live in a fallen world, and self is gonna be treated wrong all of the time, sometimes maliciously, other times just out of neglect, because people don't realize how important you are.
Żyjemy w upadłym świecie i twoje ja będzie cały czas źle traktowane, czasami złośliwie, a czasami przez zaniedbanie, ponieważ ludzie nie uświadamiają sobie, jaki jesteś ważny.
You are never gonna get to where self isn't rubbed the wrong way.
Nigdy nie dojdziesz do miejsca, w którym twoje ja nie będzie głaskane pod włos i dopóki będzie ono w tobie żywe.
And as long as that is alive on the inside of you and sitting there just, you know, you've got these buttons and you're just waiting on somebody to push your button, I guarantee you it's gonna happen.
Jeśli tylko siedzisz i czekasz, aż ktoś cię sprowokuje, to zapewniam cię, dojdzie do tego, ale możesz dojść do miejsca, w którym nie chodzi o ciebie.
But you can sit there and get to where you, it's not about you, and you get to where you love God and you love other people more than you love yourself.
Możesz dojść do miejsca, w którym kochasz Boga i kochasz ludzi bardziej, niż kochasz samego siebie.
And when somebody pulls in front of you in traffic, and they don't even turn their blinker on, and they cut you off, instead of you thinking about, look what they did to me, and how Don't they see me here?
Kiedy ktoś wpycha się przed ciebie w korku i nawet nie włączy migacza i zajedzie ci drogę, zamiast myśleć, zobacz, co on mi zrobił, Nie widział, że tu stoję?
See, that's gonna cause anger to rise up.
Widzisz, to wzbudzi w tobie złość, ale jeśli pomyślisz o drugiej osobie, ciekawe, dlaczego to zrobił.
But if you were to think about other people and think, you know, I wonder why he did that. Maybe he just came from the hospital and his wife of forty or fifty years is dying, and he was so focused on that he just forgot what he was doing.
Może właśnie wyszedł ze szpitala i jego żona, z którą jest od czterdziestu do pięćdziesięciu lat, umiera i był na tym tak skupiony, że po prostu zapomniał, co robi.
When you look at things from other people's perspective,
Kiedy patrzysz z perspektywy innych ludzi,
you have mercy and you have grace towards them.
masz miłosierdzie i łaskę wobec nich.
Now, sometimes people are malicious and sometimes people are mean, but even in that situation, you can sit there and feel pity and say, man, what has happened that has made them to where they just don't care about anybody but themselves?
Czasami ludzie są złośliwi i podli, ale nawet w takiej sytuacji może być ci ich żal i możesz powiedzieć: ludzie, co się stało, że nie obchodzi go nikt inny poza nim samym?
You know, one of the ladies who came to work for me, one of my very first employees, it's a long story, I haven't got time to go into the whole thing, but her husband was terrible.
Jedna z pań, które dla mnie pracowały, jedna z moich pierwszych pracownic. To długa historia, nie mam czasu, żeby ją całą opowiedzieć, ale jej mąż był okropny.
Her husband beat her. He tried to kill her. He had poured hot grease over her.
Bił ją, próbował ją zabić, wylał na nią gorący olej, złamał jej kark, a dwójkę dzieci z poprzedniego małżeństwa trzymał w piwnicy i jeśli wyszły z piwnicy, mówił, że je zabije.
He had broken her neck. And two children from a previous marriage he kept in the basement, and if they ever came up out of the basement, he said he'd kill them. Now, most people would say, you need to leave a marriage like that, and I can understand that.
Większość ludzi powiedziałaby, musisz zakończyć to małżeństwo i mogę to zrozumieć, nie twierdzę, że musisz zostać w toksycznym związku, ale w tej sytuacji ta kobieta przyszła do mnie i opowiedziała o tym, a ja powiedziałem jej, jedynym powodem, dla którego on tak się zachowuje, jest to, że jest opętany przez demona.
I'm not saying that you have to stay in an abusive relationship. But in this situation, this woman came to me and told me about this, and I told her, I said, the only reason he acts the way he does is 'cause this guy's demon-possessed. And I said, you have God living on the inside of you, and greater is he that's in you than he that's in the world.
W twoim wnętrzu żyje Bóg i większy jest ten, który jest w tobie, niż ten, który jest na świecie.
She says, you mean I don't have to leave?
Powiedziała, chcesz powiedzieć, że nie muszę odchodzić?
I said, you don't have to leave. You're free to leave. I said, Scripture says, First Corinthians seven, if he's pleased to dwell with you, let not the wife depart.
Nie musisz odchodzić, masz wolność, żeby odejść. Powiedziałem, Pismo mówi w pierwszym liście do Koryntian, rozdział siódmy, że jeśli mąż zgadza się z tobą mieszkać, niech żona nie odchodzi, ale nie wygląda na to, że on zgadza się na mieszkanie z tobą.
It doesn't sound to me like he's pleased to dwell with you. So I said, you're free to leave, but I said, you can believe God. She chose to believe God.
Masz wolność, żeby odejść, ale możesz wierzyć Bogu.
And one of the things she did, I taught her the exact same things I've been teaching this week about what is it in him.
Wybrała, że będzie wierzyć Bogu i jedną z rzeczy, które zrobiła. Nauczyłem ją dokładnie tego samego, czego uczyłem w tym tygodniu.
Instead of looking at him from just what he's done to you and your children, what is it that's in him that makes this man so miserable?
O tym, co jest w nim. Zamiast patrzeć tylko na to, co robił jej i jej dzieciom, co jest takiego w nim, co sprawia, że jest taki żałosny, co sprawia, że jest narzędziem diabła?
It makes him such a you know, tool of the devil. Well, she began to pray and start asking God to show her what was wrong with him.
Zaczęła się modlić i prosić Boga, żeby pokazał jej, co jest z nim nie tak.
She quit being selfish, thinking about just look what he's done to me.
Przestała być samolubna, przestała myśleć, tylko zobacz, co on mi zrobił.
And she started saying, God, what's going on on the inside of him?
I zaczęła pytać, Boże, co się dzieje w nim.
And the Lord showed her that he was born in Puerto Rico, I think it was, and he was dedicated to the devil in a demonic satanic ritual at his birth.
Wydaje mi się, że urodził się on w Porto Rico i Pan pokazał jej, że został poświęcony diabłu w demonicznym, satanistycznym rytuale przy narodzinach.
They killed a chicken and put blood over him, and he was dedicated to the devil from birth, and he could leave his body and howl at the moon, and, and anyway, all, he had all kinds of demonic stuff.
Zabili kurczaka i pokropili go jego krwią i był poświęcony diabłu od narodzin. Potrafił wychodzić ze swojego ciała i wyjść do księżyca. Był zaangażowany w różne demoniczne rzeczy i kiedy ona spojrzała z jego punktu widzenia, zaczęła mu współczuć, chociaż robił jej okropne rzeczy.
And when she saw things from his point of view, she actually started having compassion for him, even though he was doing terrible things to her. And they went to a marriage counselor.
Poszli do doradcy małżeńskiego.
And I knew this marriage counselor.
Znałem go, to był dobry człowiek, ale najpierw poprosił męża, żeby opowiedział swoją wersję zdarzeń i mężczyzna zaczął opowiadać na temat swojej żony wszystko to, czego sam był winien.
He was a good man, but he asked the man first to tell his side of the story. And the man just started saying everything about his wife that he was guilty of. He lied through his teeth, and he misrepresented, said, she's broken my neck.
Kłamał w żywe oczy, przekręcał fakty, mówiąc, to ona złamała mi kark, to ona polała mnie wrzącym olejem, to ona to zrobiła.
She's poured hot grease over me. She's done these things.
And the counselor, a friend of mine, got so mad, he told him, divorce this woman, get out of there.
Doradca, mój przyjaciel, tak się rozzłościł, że powiedział: rozwiedź się z tą kobietą, uciekaj stamtąd, nie musisz z nią zostać.
You do not need to stay with her. And anyway, the wife of the counselor calmed him down, says, look, there's always two sides to every story.
Żona doradcy uspokoiła go, powiedziała: posłuchaj, każda historia ma dwie strony, posłuchajmy, co ona ma do powiedzenia.
Let's listen to what she has to say.
Po pierwsze, jeśli poszłabyś do doradcy małżeńskiego i jeśli twój mąż kłamałby na twój temat i wszystko, czego on był winien, przypisywałby tobie, ile z was w ogóle pozwoliłoby mu dokończyć zdanie?
First of all, let me say that if you were in for marriage counselor and if your husband was lying about you and everything he was guilty of, he was attributing it to you, how many of you would have even let him finish his sentence? See, most of us, because it's all about us and we've got to defend our honor and we've got to look right, we wouldn't have even allowed him to finish saying what he was saying without breaking in.
Widzisz, większość z nas, ponieważ chodzi nam tylko o siebie i musimy bronić swojego honoru i to my musimy wyglądać dobrze, nawet nie pozwolilibyśmy mu dokończyć bez wtrącania się.
This woman never said a word.
Ta kobieta nie odezwała się ani słowem, ale kiedy w końcu doradca zapytał, w porządku, jak brzmi twoja wersja?
But finally, when the man says, all right, what's your side of the story? Instead of her defending herself and promoting herself and saying, no, he's the one that's guilty of everything, it's not me.
Ona zamiast się bronić, promować siebie i mówić, nie, to on jest wszystkiemu winien, nie ja.
You know what she did?
Wiesz, co zrobiła?
She, she just said, look, I used to think that he was my problem.
Powiedziała, myślałam, że to on był moim problemem.
But the Lord has shown me that, man, I am just as much of a part of the problem, that I have taken hurt and offense, and God's dealing with me.
Ale Pan pokazał mi, że jestem taką samą częścią problemu, że czułam się zraniona i obrażałam się i Bóg się mną zajął.
And she just talked about what she was going through, and she never exposed him.
Mówiła o tym, co sama przechodziła i nigdy go nie wydała ani nic.
She never said anything. Again, most people watching this say, I never do that.
Powtarzam, większość ludzi, którzy to oglądają, powie, nigdy bym tego nie zrobił.
That's because you are so insecure that you have to defend yourself.
Jest tak, ponieważ jesteś tak niepewny siebie, że musisz się bronić.
You can't let God defend you.
Nie potrafisz pozwolić Bogu, żeby cię obronił.
You have to do it. And I'm telling you, if you are in there defending yourself, that's one reason God won't do it.
Sam musisz to zrobić. Mówię ci, jeśli bronisz sam siebie, to jeden z powodów, dlaczego Bóg tego nie zrobi.
God can't get a word in edgewise. If you defend yourself, God won't do it.
Bóg nie może wtrącić ani słowa.
But if you will trust your defense to God, God will defend you.
Jeśli bronisz sam siebie, Bóg tego nie zrobi, ale jeśli zaufasz ze swoją obroną Bogu, Bóg cię obroni.
So this woman never said a word against her husband. And by the time they got out to the car, the man was literally shaking.
Ta kobieta nie powiedziała ani słowa przeciwko swojemu mężowi i zanim doszli do samochodu, mężczyzna dosłownie trząsł się i pytał, dlaczego się nie broniłaś?
He said, why didn't you defend yourself? Why didn't you expose what I said?
Dlaczego nie obnażyłaś tego, co powiedziałem?
And she said, I came here to get you help.
Odpowiedziała, przyszłam tutaj, żeby pomóc tobie.
God has already set me free, and God is healing my heart.
Bóg mnie już uwolnił i Bóg uzdrawia moje serce.
And if you running me down helps you, if this is what's gonna help you, she said, then I don't care.
Jeśli krytykowanie mnie ci pomaga, jeśli właśnie to ci pomaga, nie obchodzi mnie to, możesz mówić, co chcesz.
You can just say whatever you want to. And this man literally became so afraid of her.
Ten mężczyzna dosłownie tak bardzo zaczął się jej bać, że stracił wszystkie swoje demoniczne moce, wyprowadził się z domu, nie mógł znieść przebywania z nią, ponieważ poruszała się w większej mocy i autorytecie niż on.
He lost his demonic powers. He moved out of the house. He couldn't stand to be around her because she was operating in greater power and authority than he was. And for about six months, they were separated.
Przez sześć miesięcy byli w separacji.
She got the kids out of the basement and started trying to help them recover.
Wyciągnęła dzieci z piwnicy i zaczęła pomagać im w dojściu do siebie i w końcu facet narodził się na nowo, a potem mieli problemy małżeńskie, ponieważ on chciał pójść do Remy i zostać pastorem, a ona nie chciała być żoną pastora.
And finally, the man got born again, and then they had marital problems because he wanted to go to Rhema and become a pastor, and she didn't want to be a pastor's wife. But you know what turned all of that around? In a situation that the vast majority of people watching this program would think that there is no way you take care of yourself, you protect yourself, you promote yourself, you defend yourself when he falsely accuses you.
Ale wiesz, co odmieniło całą sytuację? W sytuacji, w której zdecydowana większość ludzi oglądających ten program pomyślałaby, nie ma mowy, masz się sobą zająć, masz się bronić, masz się promować, masz się bronić, kiedy on cię fałszywie oskarża.
She turned it over to the Lord, and because of it, God did uh, worked a miracle in this situation.
Ona oddała to Panu i z tego powodu Bóg zdziałał cud w tej sytuacji.
One of the greatest I'd ever seen.
Jeden z największych cudów, jaki widziałem.
Now, again, I'm not saying that you have to stay in an abusive marriage.
Powtarzam, nie twierdzę, że masz pozostać w toksycznym małżeństwie.
I'm not saying that you should put your children at risk.
Nie twierdzę, że masz narażać swoje dzieci, bierzesz za nie odpowiedzialność i musisz wysłuchać tego, co ma do powiedzenia Bóg, ale mówię, że ta zasada jest prawdziwa, a historia, do której nawiązałem w tym nauczaniu, to pokazuje.
You've got a responsibility, and you need to hear what God has to say. But I'm saying that the principle that this story I relate is teaching is true. And that is that you don't have to defend yourself.
I mówię tyle, że nie musisz bronić sam siebie, że nie chodzi o to, żebyś sprawiał, że zawsze będziesz wyglądał dobrze, nie musisz zawsze mieć racji.
That it's not about you just making yourself always look good. You don't have to always be right. You can turn the other cheek.
Możesz nadstawić drugi policzek, możesz pozwolić, żeby ludzie cię fałszywie oskarżali, tak jak zrobił to Jezus, i możesz powiedzieć: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
You can let people falsely accuse you, as Jesus did, and you can still turn around and say, Father, forgive them, for they know not what they do. If you would look at things from the other person's perspective, much of the time you would find out that it's really not about you.
Gdybyś patrzył z perspektywy drugiego człowieka, w większości przypadków odkryłbyś, że tak naprawdę nie chodzi o ciebie, ci ludzie tak naprawdę nie atakują ciebie.
They aren't really attacking you. This person is miserable on the inside, and they can't give away what they don't have.
Ta osoba jest nieszczęśliwa w swoim wnętrzu i nie może dać tego, czego nie ma.
If they have never received love, unconditional love, they can't give unconditional love.
Jeśli nigdy nie przyjęła bezwarunkowej miłości, nie może dać bezwarunkowej miłości.
You can't give away what they don't have. And so it would make you start feeling compassion, and you could turn around and extend an olive branch and mercy toward a person who's treated you badly, if it's not all about you.
Nie możesz dać tego, czego nie masz. To sprawiłoby, że zacząłbyś czuć współczucie i mógłbyś wyciągnąć do niej rękę i okazać miłosierdzie osobie, która źle cię traktuje, jeśli nie chodziłoby tylko o ciebie.
You get to where you love other people and you love God more than you love yourself.
Jeśli dojdziesz do miejsca, w których kochasz innych ludzi i Boga bardziej niż kochasz siebie. Książeczka Andrew Wommacka Egocentryzm, źródło wszelkiego smutku jest dostępna za darmo dla widzów programu Prawda Ewangelii emitowanego w T B N Polska. Andrew chciałby ci ją podarować. Skontaktuj się z nami poprzez stronę internetową a w m polska kropka com lub zadzwoń do nas od wtorku do czwartku w godzinach dwunasta osiemnasta trzydzieści. Uwaga, oferta ta jest limitowana. Jeden egzemplarz na gospodarstwo domowe i jest dostępna tylko na terenie Polski.
Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś ukształtowany w łonie twojej matki, Bóg już określił cel dla twojego życia. Cel od Boga.
God has a purpose to train you in what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Bóg ma cel, by przygotować cię do twojego powołania. Mówię ci, że Charis Bible College to miejsce do tego.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis.
Come on to Charis.
Przyjdź do Charis. Musisz zrobić krok wiary i zacząć wierzyć Bogu o coś wielkiego.
You need to take a step of faith and start believing God for something big. God made every one of you for something special.
Bóg stworzył każdego z was do czegoś szczególnego.
The next two to three years could be the most powerful time of your life.
Kolejne dwa lub trzy lata mogą być najbardziej potężnym czasem twojego życia.
If you sit under the Word for four hours a day, for five days a week, for two or three years, I guarantee you, you are gonna have God speak to you and start revealing purpose to you.
Jeśli będziesz siedział w Słowie Bożym przez cztery godziny dziennie, przez pięć dni w tygodniu, przez dwa lub trzy lata, to zapewniam cię, Bóg będzie do ciebie mówił i zacznie pokazywać ci twój cel.
We all have a purpose and a destiny, and you will find that out when you attend Charis Bible College.
Wszyscy mamy cel i przeznaczenie, które odkryjesz, kiedy przyjdziesz do Charis Bible College.
Every one of you was created for a purpose.
Każdy z was został stworzony mając cel.
Do you know what that purpose is?
Czy wiesz, jaki jest ten cel? Znajdź swój cel. Przyjdź do szkoły Charis w Łodzi. Dowiedz się więcej na c b c polska kropka com.
Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.